Siemanko, z tej strony Lama, witam was w piątym odcinku mojej serii Minecraft z Lamą. Teraz wam pokażę, co nowego się zmieniło, co doszło. Jak widzicie, mam już 5 koni. Są nawet inne, tylko dwa są tej samej rasy, czy jakby to nazwać, takie ciemne. Jeden mam taki szary, drugi biały i trzeci taki jasny, brązowy. No nie wiem, czy one się czymś różnią, czy nie. Pewnie tak, szybkością, tam jakąś wytrzymałością czy coś. Przed chwilą sobie właśnie złapałem wilki, które były tam. Oswoiłem je i chcę je teraz zanieść. Zanieść? No, powiedzmy. Tutaj właśnie do tego mojego miejsca. Chodźcie. Widzicie, wszystkie zwierzęta mi poznikały, nie wiem dlaczego. Nie wiem właśnie, może dlatego, że było ciemno czy coś, ale wszystkie mi poznikały. A ty sobie siądź tu. No i nie wiem w ogóle dlaczego wszystkie zwierzaki mi poznikały. Bo będę musiał od nowa łapać kury i to wszystko. Idziecie ze mną, czy nie idziecie? Co jest z wami? Dobra, nieważne. W sumie to wy jesteście wilkami, także wam nic się nie stanie, możecie tu zostać. Pokażę wam jeszcze coś nowego, jedną rzecz. Mam coś do jedzenia? Nie mam. Pojedziemy sobie Pegazem. On jest chyba najszybszy. O, krowę tam już mam. O, jak widzicie, tutaj mam taką jakby wysepkę, na której jest... A wiem, że mam głupi skin, ale to <laughs> nieważne. Na której mam zboże, które mi się bardzo przyda do... Po pierwsze chcę sobie zrobić ten stół taki do ulepszenia przedmiotów, to też się przyda, bo trzeba mieć książkę. A po drugie do cukru dla koników. No. Chyba to chyba tyle. Nawet długo tego nie robiłem, tylko najgorzej było oczywiście z transportem trawy. Ale widzicie, tutaj <laughs> zrobiłem taki szlaczek z dirtu i jakoś to przeszło. Nie mam zboża, ale bym cię wziął krową, ale nie mam zboża. Najdłużej to mi zajęło to, żeby wyczaić, jak się zsiada z konia. <laughs> Naciskałem wszystkie klawisze po kolei, nic, dopiero potem odkryłem, że to jest shift. No. Potek, tak. Ach, cholera. Co my możemy z taką kaczuszką zrobić? Chyba nic. Czekajcie, bo tu mam otwarte nawet. Aha, no to po prostu nic. To jest tak jak kurczak, jak piszę. Nie zebrałem trzciny, nie. Może gdzieś tu mam?
Nie mam, to idziemy spać. Idę po trzcinę i zrobimy ten stół taki do ulepszenia przedmiotów. Przyda się na pewno. W sumie to już mam 14 level, także ja tam dużo stworów nie zabijam. Ale tak się jakoś już uzbierało, może coś się ulepszy, jakiś mieczyk albo coś. Kill off. Za dużo biegam. Nieważne. Okej. Już nawet urosło. Kaktusa też zbiorę sobie do barwnika. Ojoj. Przyda się na pewno barwnik zielony. Kurde, wpadło mi w kaktusa i się zniszczyło. To. No znowu. Chyba wszystko już. Nie? No. Kaktusa to... Ała. Najlepiej zbierać tak właśnie, że od samego spodu, a potem sadzić nowego, bo wpada w kaktusa tego ostatniego i się niszczy. Dobra, już w sumie to tak dużo go nie potrzebuję. I tak mam mało. <laughs> Tutaj na tej farmie się dużo nie zmieści, ale spoko. Zawsze coś. Dobra, teraz idę po obsydian. Diamenty też chyba są potrzebne. I coś do jedzenia. Na pewno. <laughs> Ale dźwięki. Z jeleń czy sarna, czy coś takiego. Chyba sarna, bo jelenie to mają takie poroża. Czy coś takiego. <laughs> Wpuszczaj mnie. Dobra. No, kurde, głupie zwierzęta poznikały mi. Jeszcze mi się tutaj spełniły potworki. Może dlatego, że to jest za ciemno po prostu. Jedzenie chyba tu gdzieś miałem. Nie, tu. O. No właśnie. Tylko to jest nieupieczone. Zboże. O, mam zboże, to zrobię chleb. Już nie mogę biegać nawet. I w tym odcinku trochę rozejrzymy się po tych górach fajnych, o których wam już opowiadałem. I ogólnie tak po terenie popatrzymy, co my tu mamy na tej mapie. Okej, 3. W ogóle to dawno nie było odcinka, już tydzień w sumie nie było odcinka. Diamenty. Z tego co pamiętam, to trzeba 2 diamenty. Widzicie, mam 13, już jestem bogacz. Chyba tu miałem obsydian. No i to chyba wszystko. W ogóle zapomniałem, jak się książki robi. No nic, zaraz może coś wyczaję.
Dobra. Jak się może... Aha, no tak. Papier i tak. No. I mamy książkę. Z tego co pamiętam, to się robiło tak, potem tak i tak. No. I mamy Enchantment Table, czyli ten taki stół do ulepszania różnych przedmiotów, który, jak już wcześniej mówiłem, umieścimy sobie na dole. I jeszcze mi się przyda trzcina na pewno do książek, znaczy się do półek z książkami, bo jak wiecie, bądź też nie, ten właśnie stół do ulepszania, jeśli jest obok książek, to można jakby na lepiej ulepszać przedmioty. What the fuck? Jesteś przyjazny? Wow, nie atakuję. Ale cię zabiję, bo nie lubię skorpionów. Fuck! Jeszcze małe wyleciały. Ile itemków? Małe też nie atakują. Ale to mają taki zasięg. O kurde, otruł mnie. A jak dam ekwipunek, to nic nie widać. Chciałem sprawdzić, czy tutaj będzie napisane, że jestem otruty, czy coś. Gdzie by to można zrobić? W sumie jakbym walnął tutaj. Tutaj. A tutaj trochę z portalem się... Nie wiem, czy ja to mogę zabrać. Uff, mogę na szczęście. Jakby książki weźmy sobie... Nie mam nawet cobblestone'a, ale ja daję tutaj. To by musiało być zrobione. To uznajmy, że to są książki. Tutaj. Potem tu, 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 tu. Nie no, może nawet w sumie nie będzie tak bardzo przeszkadzało. Będzie takie oddzielone nawet. Dobra, może być tutaj. No i może spróbujemy sobie coś ulepszyć od razu. Widzicie, dajesz. Wiem, że tego nie będę ulepszał. No i tak normalnie, bez żadnych książek ani nic takiego jest pierwszy poziom, pierwszy. Jest to jedynka pokazuje nam, ile kosztuje poziomu dane ulepszenie. Tak na próbę ulepszę sobie może nożyczki? <laughs> Nie da się. No to siekierkę. Weźmy za ten najwyższy. Widzicie, ona jest teraz taka świecąca na fioletowo. I tu jest napisane, co dodaje to ulepszenie. Tu pisze, że efektywność poziom pierwszy nam dodało, czyli po prostu będę szybciej rąbał drewno. Ale nie będę wam póki co tego prezentował, bo nie chcę mi się iść na górę i szukać drzewa i tak dalej, i tak dalej. No i to w sumie tyle. Teraz idziemy się trochę rozejrzeć na te wyspy, na te góry i to wszystko.
Co tak? Skąd to dochodziło? Aha, fajnie. To były diamenty, z tego co pamiętam. A, dobra, nieważne. Tu jest lawa jeszcze, to spoko. Przyda się na przyszłość. Dobra, idziemy na górę. Myślę, że coś... Szkoda, że się nie da. Nie no, da się w sumie biec. Tylko czasem się buguje i idzie zamiast biec. Czemu tu nie ma świeczek? Nieważne. Słyszę konika. A do konika jest potrzebny cukier, na pewno. I nie mam siodła teraz. Ale może mam gdzieś tutaj jeszcze siodło jakieś. Przedtem robiłem z krów siodło. Bo można... Zaraz wam pokażę. Z dungeonów gdzieś tu miałem taki... O, jest tutaj. O, mam. To wezmę. Można robić albo tak jak teraz, czyli siodło i żelazo. I wtedy mamy siodło dla konia, albo można robić tak, że tutaj skóra z krowy i tam jest jeszcze gdzieś żelazo jakoś tak są. W każdym razie są... U, cholera, się wystraszyłem. W każdym razie są dwa sposoby robienia siodła dla konia. Może jeszcze mu zrobię takie jedno. Wątpię, że go tym przekonam. Pewnie jeszcze tego konia tu nie ma. Ała. Sobie tutaj wskoczę. O, jest. Ten szary taki. A tu mały brązowy. Fajnie. Tylko nie pamiętam, jak się robiło, żeby się jakby konie rozmnażały i tak dalej. Zaraz tu sobie przeczytam. Nie piszę tu nic. Jak rozmnażać konie, że tak powiem. Jest tu jakiś... O, tu coś jest. Horses. Tu coś jest, ale nie wiem dalej. Dobra, nieważne. Aha. Chyba trzeba... Tu coś pisze, ale to nieważne. Dobra, tego nie chcę. Wiem, że też jak jest taki mały konik, mu będziemy dużo dawać cukru, to on rośnie za każdym razem, gdy mu się da. Zrzuci mnie. Teraz jakby go nazwać w ogóle?
O, o, o. Długo się trzymam coś. No nie! Ała. No co jest? Już powinien puścić. <laughs> Chyba mnie nie może zrzucił, się zablokował w ogóle. Ała, no mówiłem. Ała. Teraz. Chyba już mnie chce zrzucić. Ała. Może da się mu dać chleb. O. A tu coś pisał, czekajcie. Bread. O, minus 100 to dużo daje. Ała! No, masz mnie. Nie zrzucać już. Daję ci ostatni chleb. Jak nie, to cię zabiję. <laughs> A! Haha, i co? Jestem sprytniejszy od ciebie. No. <laughs> Matrix. W locie usiadłem na koniu. Siedzę na koniu. A! Uff, patrzcie, Matrix. Usiu. Głupi koń, zaraz cię zabiję. W sumie to po co mi tyle koni? <laughs> Ale nie no, muszę go zrobić, muszę go oswoić. Gdybym miał jabłko. Nie wiem, czy w ogóle można mieć jabłko. Pewnie przez Mo Creatures można, ale nie wiem jak. Może tak jak na multiplayer. Wylatuje z liści. Ci walnę zaraz. To ci. No. A! Tam widzicie jakieś moje zarysy tej wysepki, ale uznałem, że zrobię taką jakąś prostą. Dobra, giniesz. O fuck, no miecz mi zepsułeś. No, nazwiemy uparty. Uparty. Nie wiem, czy on ma teraz w ogóle całe życie, no właśnie. Ło! Jak zasuwa. Ładnie popyla, chyba najszybszy jest. Chociaż nie wiem. Nie, Pegas jest szybszy. Poza tym to jest ten, co emokonik. <laughs> Emokonik. W ogóle jak to brzmi. Gdzie by go dać? Nie zmieścisz się tu? Zmieścisz. Gdzie jest emokonik tutaj? On też tak popyla? Też. Nieźle. Dobra. Musimy w końcu się wybrać na te góry tam. Więc idziemy spać. A! Fuck, fuck, nie. O, widzicie? Lepiej działa teraz ta siekierka. Zostań tam, emokoniku. A ty nie odjeżdżaj w świat. O! <laughs> U! Dobra, teraz szybko. Trzeba uciec stąd. Okej, idę spać szybko. Czekajcie. No zawsze mam jakoś ściemniony tego Minecrafta.
No. O, sowa jakaś, czy tam jakaś inna chuchaczka. Zaraz zobaczymy. Chyba sowa to była. Czytałem gdzieś, że można sobie takiego ptaszka wziąć na głowę. No kurczę, czemu uciekasz? Przecież cię nie zabiję, chyba. Aj, pff. Jestem krzywy. Gdzie ty jesteś? Aha, no to fajnie. No, kurde. Za uparty ptak. Nie, to jak chyba jak go daję. Czekajcie, tu gdzieś to pisze. O. Nie, pisze mi, że prawe kliknięcie myszki położy go na twojej głowie. Jakoś tego nie widzę. Tu cię zabiję. Giniesz. No, dzięki za piórko. Chociaż w sumie ładnie śpiewałeś. Dobra. Przespałem się już. Idziemy na Pegaza. On mi się najbardziej podoba, mój ulubieniec. Nie wiem, ładny jest i szybko nawet się zapyla. <laughs> Ale mam głupi skin, ja. Ło. Nieważne. Kiedyś coś tam na serwerze robiłem chyba. I chciałem sobie wgrać. Właśnie, jeszcze nie wiem, jak się... Coś, co trzeba zrobić z kotkami. Czy to jest krowa, czy to... What the fuck? Jest krowa chyba. <laughs> Dobra, nieważne. Odgłos owieczki, wygląd krowy, a ja myślałem, że to kot. Szczury tych nie lubię, bo... Chociaż w sumie jakby tak zrobić takie kombo, bo je chyba można wziąć na głowę. O, wziąłem go. Gdzie jest? Mam go? Nie. Chodź tu, szczurze jeden. O, nie zwiewaj. O! A chyba jak tam prawym to zniknie. No. Ło! Ło, to jest fajne nawet. Zobaczcie. Nie? Fajne. Tu nawet trzcina jest, nie widziałem. A szukałem trzciny do tego mojej wysepki. Tam jest lis. Zobaczę, co robi lis. Jak był lis w ogóle po tym... Po angielsku. Nieważne. O to co jest. Ło. Owieczka. Baran znaczy się. Ty, fajne. Mogę ci coś zrobić? Dobra. Nie, Pegaz, nie uciekaj. Nie! O. I chuchaczka znowu, to jest ta sama. Biała taka. O, nie, czerwony. Idę do was, chuchacze. Złapę cię. A, głupie. O, tu jest jeszcze jeden.
Koń, koń, koń. <laughs> Trzy konie. Ty, muszę sobie tu zapamiętać, jak będę potrzebował koni. Tu są takie polany fajne. O, mały Pegas. Może to twój syn? Cztery koniki, no spoko, spoko. Ło, sorki. Tutaj sobie może wskoczę. Ło, ile tu w ogóle ptaków. Fajne. A to co jest? Króliczek? O, mam cię. <laughs> To jest fajne po prostu z tymi królikami. <laughs> Kombo. A też coś było, że... O, fuck. Że jak wezmę sobie króliczka na głowę i wejdę na konia, to on ma właściwości tego królika. Kurde. Nie mam nic do jedzenia. Widzicie, jak skaczę? Ty, bo ja się zgubiłem. Fuck. Gdzie ja byłem? Chyba stąd spadłem. O, fuck. Gdzie jak ja teraz tu pójdę? O! O! Wcięło mi grę. <laughs> O, fuck. Ale fart. Dobra, to chyba gdzieś tu. W ogóle jakoś krzywo tak mi teraz działa ten koń. Nie pamiętam, jak się teraz zdejmowało królika. Tak strasznie słabo skręca, ale wysoko i daleko skacze. Dobra, zaraz zabiję tego konika mojego. O fuck. No właśnie. To jest to, o czym ja mówię. Oj, oj. Dobra, nie zabiłem. <sighs> Co ja robię? Muszę dać im jedzonko. Macie. A ten królik... Jak ja cię mam z nim... O, skacz sobie tu, bo jesteś fajny. Kurde, miałem iść, a jak zwykle coś innego robi zupełnie. No, jeszcze zboże mam tu świetnie. Walniemy tak z 5 chlebków. 4. 5. Kurde, nie mam zboża, muszę potem pozbierać coś. Zjem sobie jeden. A jeden dam tobie. Okej. I jedziemy z powrotem. Tylko bez królika, bo <clears throat> on za dużo ci daje możliwości. Spawn? Nie, spawna nie mam nic na spawnie ciekawego. No to pójdziemy tak w przód. Popylaj, popylaj. Chyba jak się skacze, to jest szybciej. Albo mam tylko takie złudzenie. Dobra, wolę tak jeździć. W ogóle mam dużo strasznie takich lewitujących gór. Fajnie to nawet wygląda.
Taka pustynia wielka, może jakaś wioska NPC tu będzie. O, widzicie, tutaj są chunki nowe, to znaczy się wygenerowana już nowa mapa. Jak mówiłem, to ja gram na tej mapie od 1.8 Minecraft. Tam też są już nowe chunki. O, sorki. No ale pływać nie będziemy raczej koniem. Uf, to poszlibyśmy tak wzdłuż. W sumie to z cegły mogę coś zrobić, bo kiedyś to cegła to był taki uniwersalny materiał. To znaczy, co ja mówię? Taki rzadko spotykany strasznie materiał i wszyscy chcieli mieć. Jak miałeś, to budowałeś z tego i tak dalej. A teraz jak wszędzie jest, to jakoś nikt już w ogóle z tego nie buduje. Dziwne. Co by tu jeszcze można zwiedzić? O, raz już tu byłem. W ogóle koniec dobry tak, do takiego wspinania się. <laughs> W ogóle jakby to w rzeczywistości <laughs> wyglądało. Kombo. O! Prawie. Nie, dobra, może zrobię coś takiego. I wskoczymy sobie tu. Dobre jest to, że można pracować jakby na koniu. Tylko że to działa wtedy tak, jakbyśmy byli pod wodą, czyli strasznie wolno się kopie i to wszystko. Fajne tu wzgórza są nawet. Jakby to tak połączyć, ale trochę za strome. Nie ma takiego fajnego płaskiego terenu. Robimy kamikadze. Tylko czy ja wyceluję sobie? Znając mnie, to nie. Ale trudno. Uuu. O kurde, konie nie umiem pływać, zapomniałem. Ale chyba... O, dobra, udało się. Dobra, wracamy. Nic tu ciekawego nie ma, oprócz strasznych, strasznie wielkich gór. Aha, jeszcze zamieniam powoli ściany w mojej... O! Jaskini... Znaczy się kopalni na ściany z cobblestone'a. Nie wiem, mi się bardziej podobają tak stone, to taki szarość. Nie wiem, mi się nie podoba. Ała. Okej. Chyba gdzieś tu powinienem iść. O, tam jest ten wodospad, bo poznaję po trzcinie, więc tu. No. I będzie się trzeba brać w sumie w następnym odcinku za jakiś domek gdzieś. Poszukamy jakichś terenu. To wszystko sobie zostawimy, może kiedyś tu wrócę. Zapiszę sobie gdzieś koordynaty w razie czego. I coś pokombinujemy. A, dobra, może ciebie zaparkuję, że tak powiem. Zaraz zmienię ten wygląd. O nie, czemu mi uciekasz? Chodź tu. O, dobra. Tak. No, jak widzicie, tu jest ta moja kopalnia. Ten królik tu był, tam jest, dobra. Widzicie, tutaj już są pozmieniane nawet ściany. Tu już nie. <laughs> No, ale spoko, spoko.
W sumie to miało być większe. O, jakby jedną kratkę w obwodzie, czyli to miało, tu powinny być schody, tu, tu, tu i tak dalej. Ale nie wiem, jakoś mi się pomyliło coś i już tak zostało. Wezmę sobie ciebie. Ale nie, chociaż nie, bo ty nie możesz być u mnie w domu. Prawy? Zrzuca? Tak. Fajny w ogóle odgłos. <laughs> Uff, dobra. Uratowany jesteś. Nie wariuj. Wiem, co zrobimy. Zrestartujemy sobie, że, tak jakby end. Jaki end? Ty mnie nie zaatakujesz? Nie ufam ci. Nether, o, nether. Tak, właśnie, nether. I w sumie muszę się wziąć za jakieś fajne budowle, jakiś projekt sobie poszukać i coś zacząć budować. Bo tak trochę nudno. To wystarczy zrobić coś takiego. Chociaż nie, chociaż tak, chociaż nie. Bo to chyba muszę wyjść. No dobra, zobaczymy. La la la. Ale fajnie. Aha, no przecież... O nie. Muszę mieć diamentowy kilof. Fuck. O, jakie czerwone w ogóle. Dziwne. Biegnij, że ćwoku, biegać nie umie po schodach. To chyba nade mną. Nie ufam ci. No dobra, idziemy tędy. O. Dobra. Co ja tu chciałem mieć? Diamentowy kilof. Tu są kilofy. Nie mam? Miałem chyba diamentowy. To dupa. Ale to nie szkodzi. Mam 9 diamentów. 8. Nie, tylko 8. Drewno było tutaj. O tak. I okej, zrobimy sobie ten kilofek. I w sumie będę już kończył odcinek, bo już chyba trochę trwa, a nawet jeżeli jakieś 20 minut już trwa spokojnie. No, jak nie więcej, kurde. Przeciąga się strasznie. Nie ufam ci. Idź stąd. Dobra, to... Zniszczę tylko... Aha, dobra, nie mam flint and steel. Dobra, zrobimy to w następnym odcinku, w którym też jakoś poszukam jakichś terenów fajnych, czy coś takiego. No, na razie to tyle. Komentujcie, subskrybujcie mnie, mój kanał, jeśli chcecie dostawać informacje, że dodałem film, a nie sprawdzać cały czas na kanale. O, no, więc to tyle. No, ja jestem Lama. <laughs> Dobra, na razie.